Komendant Nowosielski zarekomendował budowę właśnie tutaj posterunku Straży Pożarnej, pomimo tego, że wiemy, że w Raciążu jest bardzo dobra ochotnicza straż pożarna, w zasadzie profesjonalna i rzeczywiście też będziemy o nich pamiętać i będziemy o nich dbać, żeby utrzymywała swoje wysokie gotowości, ale straż zawodowa jest ważna, na pewno tu się przyda i podniesie poziom bezpieczeństwa zarówno w Raciążu, jak i w okolicy, a przede wszystkim na drogach lokalnych, bo wiadomo, że straż ostatnio działa bardzo mocno, niosąc pomoc kierowcom w różnych wypadkach drogowych. Bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj zacząć inwestycję. Trzymam za nią kciuki. Bardzo proszę, panowie komendanci, o zaproszenie mnie, jak będzie wiecha. Mam nadzieję, że będzie to szybko, że pójdzie inwestycja dobrze, szybko, bezproblemowo, czego wykonawcom życzę i wszystkim Państwu. Bardzo się cieszę i nie mogę się doczekać, aż wbije szparę w ziemię. Bardzo dziękuję.